Siemano, w dzisiejszym odcinku najciekawsze momenty z ostatniego live'a z Repo. Wbijajcie na Kika TimsonRED, zapraszam do oglądania. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić lajka oraz subskrypcji.
Jednego range'a, czyli sięgam teraz o rzeczy 30% dalej, ponieważ tak działa mechanika tej gry. Siła zwiększa mi siłę o 30% niż była wcześniej. To dlatego, że nie chodziłem na matematykę, dlatego wiem takie rzeczy.
No dobra. Ale powiedz mi teraz, nie? Czy ty możesz zabijać teraz potwory na strzała?
Teraz mogę podnosić potwory, które są lekkie. Takie jak na przykład ten żyguś, czy coś innego, co jest lekkie, nie? Innego ci nie wymienię.
Mhm.
Szczepiam. No, o to mi chodziło. Przysiewa. Ja żygam, gratulujemy. Ja wczoraj prawie też.
Wow. No, było k***a blisko. Kradniemy gościowi właśnie...
Jestem pewny, że salto podniosę, wiesz? Już takie rzeczy.
Tak?
No to z trójką, a czekaj, no spróbuję jak to z błysku. No, na luzie. Ciągle to będzie stało.
A która... Ile mamy hajsu?
Możemy różnie... Co?
2600 na ekstrakcie.
7800. Tam mamy, to mamy 7, 8, 9, 10 około. Z hakiem, nie? Po prostu trzeba złapać w tym jednym miejscu, to będzie silniejsze jakby ciśnięcie tego wózka i lepiej się będzie trzymał, nie? W ten sposób.
Ej, k***a, ten ziutek z tego, z balonami. No mój ulubiony to jest.
No groźny to on nie jest, wiesz co możesz robić, nie?
No, <laughs> zaraz go nie będzie.
O Jezu, witam wszystkich, witam wszystkich nowych.
I ty go możesz normalnie tak o.
Tak. Tak, dla tych wszystkich nowych pamiętajcie, nie jestem Polakiem. Nie.
No dobra, teraz tak, pytanie. Co robimy?
Czekamy, aż odejdzie.
Hmm?
I podchodzimy tam, bo generalnie sprawa wygląda tak, że nasz mnie z pleców. Ten backshot, you know. Wiesz?
No, to chodź cię uleczę. Odwróć się, <laughs>
Dobrze. Mhm. Jeszcze raz. Dzięki.
Styknie ci.
Nie, go się nie da podnieść chyba w ogóle, wiesz?
Bo to kosmita.
Nie, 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 tego dzieciaka. Ja go biję w tej chwili. Tylko mi balona puści tutaj. O, siema, wróciłem. Witaj, witaj na lepszym live'em. Haha, beka!
Nie, to musi zrobić tak. <laughs> Frajer.
Nie wiem. Nie gardło boli po całym. Tanker, chodź tutaj, dobra?
Bo co?
Bo mi się HP kończy, kiedy go tak atakuję.
Czekaj, bo ja nam lód robię. Tapujemy, widzowie, lecimy w tapowanko!
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Tapujemy! Dobra, bo ja niosę to jak ten tragarz p***ny. Już mam dość.
Alicu bardzo mądrze napisał. Ciekawe jest to, że trzeba kogoś zapiąć od tyłu, żeby go uleczyć. Tak też to działa w prawdziwym świecie, nie?
No, nie wiem, może kiedyś przetestujesz, Aris, nie?
Ten drugi. Że ty? Znaczy, że no, że Szymon?
Że ja. No co ty?
Nie, no, totalnie nie.
Nie, ale to tak może... Ach, chuj wie. Może percepcja live'a. O debil. Jak cię szuka, Czekaj, to nie mówię.
Bij go, bo nie może wejść, nie?
Oj.
Ale już się uspokoił. Czekaj, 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 patrz, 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 pa, pa.
Kopiemy go, kopiemy go! Kraków timesheet, Jakoś To jest taki useless.
Jakoś mi go nie szkoda. No. Ej, dobra, zrobimy pierwszy ekstrakt, czy nie?
Po co? Bo moby się wtedy wzmocnią jakby.
A to jaki jest plan?
Chodź do mnie.
Chcesz mnie uleczyć od tyłu?
Nie, na razie nie.
<laughs> Na razie nie, po live.
Dobra, ale z wózkiem, kurwa, z wózkiem.
No to mów mi prosto, kurde. Link do Discorda jest w bio na TikToku.
Na wózku inwalidzkim.
O Jezus, Aris jest moderatorem. I on robi dwa razy lepszą robotę niż ty i Oliwa kiedykolwiek.
No ja banuję po prostu. Jak mi ktoś
No, ale no wiesz, w tej chwili Arisu zapromował Discorda, na którego
No chodź z tym wózkiem, kurwa, z tego Discorda! Chodź tu, kurwa! To teraz będziesz miał, kurwa. Ej, czekaj, bo ja mam mało HP przecież. No i będziesz miał, kurwa, Kraków. Chodź tu, kurwa, z tym wózkiem, Znaczy, przepraszam.
Dobra, poczekaj. Dobra, no, a to jest item.
Zignorujmy to. No.
Wyglądał jak część mapy. Udawajmy, że tego nie było, ale nawet jeśli to TikTok Administration. We are so sorry for my friend's word. He is very sick today. He was always. And he didn't think through what he was saying. It's not his fault. He's kinda stupid. Please excuse him and forgive us.
Sorry.
Wypowiedziane.
Ale im nagadałem.
Mamy... <laughs> Ale im powiedziałem. <laughs>
<laughs> Dobra, zapytaj do ekstraktu.
Dziękuję Arisu za tęczę.
Ale nie tego.
Którego ekstraktu?
No tego pierwszego chociaż.
I co ma tam zrobić?
Loda.
Komu?
Albo nie. Dobra. Uj, chodź, pomóż mi, pomóż, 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 pomóż. Kurwa. W tą, w tą, w tą, w tą, w tą. No, no, no. O, pięknie.
Czyli telewizor tak bokiem ustawmy. Ja was shipuję. Dobra, to się zaczęło, Szymon. Już to już jest koniec już.
<laughs> Czeka. Oj, chuj, GG. Dobra.
Nie shipujcie nas, tylko tapujcie w ekran, tapujemy, widzowie!
Tapujemy, wicki widzowie, i lecimy do... Dobra, to zostaje tu. Chodź za mną.
A czekaj, tu jest jakiś wielki item jeszcze, nie?
Tu też.
Ta, nie bierz jej. To jest generalnie tak delikatne, to lepiej, żebym ja to wziął, nie?
No właśnie wiem, dlatego tobie to pokazuję, bo ty masz siłę.
Dobra, i gdzie to zanieść?
Do ekstraktu.
Pierwszego?
Tak.
Dobrze się czujesz?
No bierz to k***a i nie gadaj.
Idę wygenerować w AI jakiś filmik. AI jakiś filmik. Ha?
No, że o nas, że ship, że ty połączy nasze profilowe i wygeneruje z tego ship, czaisz?
A to jest kolejna ta waza w pokoju obok.
Dobra, musisz to zanieść tu do tego ekstraktu, musisz przynieść. Bo zrobimy to tak, że mamy tak, tu będziemy mieli gotowy ekstrakt, nie? Tam mamy gotowy wózek do drugiego ekstraktu, tylko trzeba by poznajdywać te ekstrakty.
Ja tam wazę stracę szybko, nie? Ona jest ciężka i się strasznie
Ty jesteś żółty na mapie? Tak.
wykurwiłem. Czy ja mogę go podnieść?
Kopiemy go?
Chuj, wstał, nie, wstał. Idzie do mnie. Ja już nie przeżyję.
Oj, Mama, mama, mama.
Ma ciebie? Ile masz HP?
77.
To przeżyjesz. Powinieneś chociażby. Nie, ja ci nie ułatwię.
Ale on mnie nie ma, on mnie nie ma.
Powinieneś chociażby kurwa przeżyć, nie?
On mnie nie ma.
Nie, nie?
Nie, nie mu.
Uciekłeś? Można z wami zagrać? Słuchaj, Franek, 6, 5, 7, 6, 7, 3, 4, 8, 2, 3. Nie.
Itemy nasze. Ale on ich tak, on nie ruszy.
One do góry lecą i spadają, ale większość z nich na wózek powinno spać, wiesz?
Ale nie, on ich nie ruszył.
Nie?
Drugiego spierdolił.
No i w którym ja jestem centralnie, wiesz?
A, dobra.
Nie, a nie, gdzie on jest? Bo on tutaj był.
Nie, on tam w ogóle dalej spierdolił.
Tak? To co tu drzwi otworzyło?
<laughs> Chciałem mu z dynki przyjebać, się.
Ale on cię zamknął w tym polu, czy nie?
No złapał mnie.
O!
Co jest?